Cześć, z tej strony Patryk Ziomek, członek zespołu Collins Aerospace. Wraz z Kubą Walczakiem i Marcinem Spodniewskim brałem udział w siódmej edycji turnieju negocjacyjnego.
Chciałbym przede wszystkim podziękować za możliwość uczestniczenia w tym turnieju wszystkim uczestnikom i zespołom, z którymi to było. Możliwość rywalizacji była bardzo inspirująca. Dla mnie osobiście to kluczowa tutaj doświadczenie to była relacja międzyludzkie i przygotowywanie się do poszczególnych case'ów. Bardzo istotne było to, jak analizowaliśmy scenariusze, jaki jest cel i co trzeba osiągnąć. I to był nasz <clears throat> główny cel, który chcieliśmy realizować i później robiliśmy określony podział ról. Patryk, Kuba i ja wiedzieliśmy dokładnie, czego chcemy, co chcemy i jak chcemy to osiągnąć. Nie przypuszczaliśmy, że aż tak dobrze nam pójdzie. Jesteśmy z tego mega dumni i zadowoleni, że osiągnęliśmy. Dodam z mojej strony to, że pierwszy raz byliśmy na takim turnieju. Nigdy wcześniej nie uczestniczyliśmy, więc tym bardziej to jest dla nas mega, mega inspirujące i dodatkowo jeszcze motywujące do lepszej pracy na co dzień. I kończąc, chciałbym podziękować w ogóle za możliwość uczestniczenia w takim turnieju. Inicjatorem tutaj był nasz szef, kolega Krzysiek Skorny, więc to tyle z mojej strony i polecam wszystkim, bo naprawdę negocjacje twarzą w twarz z ludźmi, z zespołami po drugiej stronie, gdzie są profesjonaliści, to jest bardzo wysokie wyzwanie.
Bycie liderem zespołu negocjacyjnego to było dla mnie dodatkowe wyzwanie, jednak jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. Co do samych negocjacji, to tutaj dodając do wypowiedzi Marcina, na pewno musieliśmy też reagować na bieżąco, bo tutaj nasi przeciwnicy będący po drugiej stronie zmuszali nas naprawdę do głębokich analiz, używali trafnych argumentów, więc tutaj też musieliśmy dać sobie wszystko, żeby ten wynik był jaki jest.
Powiem szczerze, że nie spodziewałem się aż tak wysokiej rywalizacji, tak trudnych case'ów, które mieliśmy tutaj do rozpatrzenia. Powiem szczerze, że scenariusze były bardzo złożone, wymagały od nas przede wszystkim współpracy teamowej, głębszej analizy, przede wszystkim ustalenia celów, które doprowadziły nas do zwycięstwa. Teraz już to wiemy. Powiem szczerze, bardzo ciężka przeprawa, ale bardzo polecam. Przede wszystkim ze względu na to, że spotkałem tutaj wiele cennych ludzi, wiele cennych uwag i co jest najważniejsze, doświadczyłem niesamowitych emocji i atmosfery, którą otrzymałem też od uczestników tego turnieju. Jestem dumny i bardzo polecam wszystkim tym, którzy jeszcze nie mieli możliwości udziału w tym turnieju. Myślę, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę, na pewno będę polecał to innym. Tak więc bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Gratuluję wszystkim uczestnikom dzisiejszego turnieju i zapraszamy za rok.
Zapraszamy wszystkich za rok.